Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z World of Tanks. Na początek przypominam oczywiście o konkursie. Zostały ostatnie dni do dołączenia, a w konkursie można wygrać oczywiście fajne gwintowe gadżety. Aby dołączyć, wystarczy pobrać grę z mojego linku, gra jest całkowicie darmowa, a następnie zagrać przynajmniej jedną bitwę losową, a potem umieścić komentarz z screenshotem ze swoich zmagań. KONKURS zostanie rozstrzygnięty na koniec miesiąca, pod warunkiem, że wypełnimy ten oto licznik, który aktualnie wynosi 12 na 30. Także z góry dziękuję za wsparcie i pobieranie gierki, a tymczasem zobaczcie, jak nam poszło w dzisiejszym strzelaniu do boju.
Do boju.
Dobra, lecimy z pierwszą bitwą. W ogóle, gdzie są moje sojusznicy? Dobra, jadę pierwszy. Ale to żaden problem. Dobra. Kurde, nikogo nie widać.
Tym go nie pokonamy. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Oberwaliśmy.
Dobra, także zajmujemy górę i pewnie będziemy się tam za tym kamieniem strzelać. Co nie? Tam już będą oponenci. High ground zajęty. A, dostał! <laughs> Haha. No cofnie, cofnie tutaj. Myślicie? Się wychyli. Dostał!
Weszło jak w masło.
56.
Przeciwnik oberwał.
Czekamy na niego.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Aj!
W dziesiątkę. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Kurde, dojechali nas.
Kierowca dostał. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
Pyk! Bijcie!
Gąsienica uszkodzona.
A, giniemy.
Może się zerwać w każdej chwili.
Nie. Dobra, tutaj pojedziemy lewą stroną mapy, czyli moją prawą. Zajedziemy tutaj oponentów od tyłu. Już kiedyś tak zrobiłem. Wtedy chyba z 5 killi było. Czy powtórzymy to? Tego się nie spodziewają na pewno, nie? Wychylimy sprytnie.
O. Oberwał. Kurde, biją od boku. Cofka. Kurde, czy jednak tamten kamień nie był bezpieczny. Dobra, tam jest chłop. Trzeba... Ja nie wiem, jak to zrobić. Jak to wychylić, żeby było dobrze. Kurde. Jak on tak celnie strzela? Ty, w ogóle od pleców już nas dojeżdżają.
To musiał poczuć.
Bijemy od tyłu. Dobrze! I kill! Nice. Także bazy nam nie przejęli, ale i tak mocno przegrywamy. Zostało nas dwóch. Dostał.
Przeciwnik oberwał.
No i padliśmy. Jeks. Dobra, kolejna bitwa przed nami. Tym razem 10 killi zrobimy. <laughs> 100%. 10 killi będzie, zobaczycie. Kurde, on ma szybki czołg. <laughs> Niektóre to 200 na godzinę jadą. Dostał! Jeszcze raz! Nie ma tak stać w miejscu i strzelać. Ależ intensywne. Czekamy, aż wychyli.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Cyk! Jeszcze raz! Huu! Dobra, tutaj mamy mapkę miastową. Boju! Legendary Joshua 2006. On chyba wie, co robi. <laughs> Leci zginąć. Cyk. Cyk.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
I leży. Ho, ho! Lepszy. <laughs> Lepszy, lepszy. Cóż to było za starcie?
Poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Oberwaliśmy z wozu!
No nie wiem, ci przeciwnicy jacyś za silni. <laughs> Nie da się grać. Dostał! Uuu! Dobrze, drużynka! Za mną! <laughs> Ale dużo zrobiłem. Kappa. Tu wjeżdżamy. Azory jakieś. A nie, Askraj. Dostał. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Poczuć. Urządzenie obserwacyjne zniszczone. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Dostał.
Mniej. Urządzenie obserwacyjne częściowo naprawione. Gąsienica zerwana. Stoimy. Czołg zniszczony.
Worf. <laughs> 1 za 1. Zimowa. W ogóle dzisiaj u mnie pada śnieg. <laughs> Także klimatycznie będzie. Ja nie wiem. Nie jadą od dołu, a ja wsparcie od góry będę zapewniał.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ha! Czekał na mnie i mój sojusznik go zabił. O, czyli moja zasługa.
Weszło jak w masło. Przeciwnik
Chłop na full speedzie się nie przejmuje niczym.
To musiał poczuć.
Cyk. Kurde. Czemu ja tak wolno przeładowuję? I pudło.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
W ogóle w co ja tu mogę strzelić? Nie wiem. Ja mam wrażenie, że niektóre czołgi to nie mają słabych punktów. <laughs> Albo po prostu chłopy się dobrze ustawiają. W ogóle wydawało mi się, że wygrywamy, a tutaj 6 do 7 jest.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
Ej, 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 zerknijmy może na statystyki. Oj, coś mi się <laughs> wydaje, że najlepszy czołgista ze mnie nie jest, bo tak jak sobie zagrałem, patrzcie, w sumie 74 bitwy, 43% zwycięstw. Średnio uszkodzenie na bitwę 284, no Ej, no czuję się, jakbym był mega słaby w tę grę. Także czołgista chyba ze mnie nie najlepszy. No ale nic, no. Pograliśmy, postrzeliliśmy. Największa liczba pojazdów zniszczona w bitwie 5. Także kilka dobrych bitew siadło, ale ogólnie to chyba jestem mega słaby. No nic, tak to bywa. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem.